Siemaneczko, witam was w kolejnym vlogu. Adriana, co ty zmieniłeś samochód? Nie, słuchajcie, nie zmieniłem samochodu, to jest mój, yy, mojego szefa samochód. Jadę nim na Litwę, bo muszę zmienić kierowcę, który pojechał za mnie re-, e, rozładować ładunek i się nie udało. Niestety się nie udało, bo ładunek się niestety położył. Prawdopodobnie położył się, znaczy położył się wtedy, kiedy ja go wiozłem, a nie mój kolega. I, i ja jadę to ogarnąć teraz. Że tak powiem, wiecie, no, mój kolega pojechał to rozładować tak naprawdę prosto tutaj, prosto yy, i miał wrócić i nie wrócił, bo go nie chcą zdjąć. No a on, wiecie, bez jedzenia, bez picia, bez yy, swoich rzeczy, które powinien mieć na trasę, także troszeczkę lipa. Znaczy troszeczkę, no bardzo lipa, tak? Bo nikogo się tak nie zostawia, dlatego ja tam jadę. E, kolega sobie wróci do Polski i tyle. Akcja będzie ratunkowa ładunku. Nie wiem, jak to się rozwiąże. Nie chcę wyprzedzać faktu. A generalnie ładunek leży i trzeba będzie go pewnie pozbierać. Ale co z tego wyjdzie? Nie wiem. Zobaczymy na miejscu. Słuchajcie, ja mam dwieście siedemdziesiąt kilometrów do mm, celu na Litwę. Jestem w Tykocinie. Miejscowość niedaleko Białegostoku. I lecę. Zobaczymy, co się uda uratować. Sytuacja nie wygląda ciekawie, ale nie wygląda też bardzo tragicznie. Jeszcze jest, myślę, że do uratowania. I powiecie pewnie, Adrian, ile jeszcze tego będzie? Wypadek, znaczy wypadek, stłuczka z twojej winy. To pewnie też z twojej winy. Nie wiem, czy do końca z mojej winy, czy nie. Generalnie, znaczy tak, ja nie miałem żadnego hamowania ostrego, takiego, żeby coś się mogło stać. Żadnego hamowania. I nie wiem, dlaczego tak się stało, że ten ładunek się położył. Nie mam pojęcia naprawdę. Siemaneczko, witam was z kabiny ciężarówki. Jestem już na miejscu. Po spaniu oczywiście kolega pojechał do domu. Ja jestem w ciężarówce. Kurde, słyszycie? Chłodnia akurat przed chwilą się załączyła, ale ona dosyć krótko się na, na chwilę się załącza, pewnie za chwilę się wyłączy. Słuchajcie, jak wygląda sytuacja. Dzisiaj jest niedziela, także nic nie załatwiłem. Jutro tutaj w ogóle nikt nie pracuje w niedzielę. Jest tylko budka ochrony, która gdzieś tam pracuje.
A cały magazyn weekenduje. Także czekam do poniedziałku, czyli do jutra, na, na, cały, na, na cały rozwój sytuacji, jak będzie wyglądała sytuacja. Myślę, że uda się to wszystko polubownie załatwić i tak, żebyśmy ani my nie byli bardzo stratni, ani oni, bo to wiecie, też oni gdzieś tam ten towar może chcieli mieć wcześniej, może chcieli go wysłać, może mieli jakieś plany i tak dalej. I nie wiadomo, jak yy, dalej sytuacja by wyglądała, gdyby oni powiedzieli kompletnie nie, nie chcemy tego, tak? Jest szansa na to, że powiedzą ok, pomożecie nam, my pomożemy wam i jakoś wspólnie do tego, e, wspólnie gdzieś tam przejdziemy przez to. Zobaczymy, co będzie rano. Ja nie chcę wyprzedzać faktów. Mam nadzieję, że uda się naprawdę polubownie to wszystko pozałatwiać i bez żadnego problemu, bez żadnych jakichś mm, wyciągania dziwnych konsekwencji. Ja nie wiem, jak potoczy się, zobaczę jeszcze jutro, jak, jak będzie wyglądał towar na naczepie, jak będzie wyglądała sytuacja i postaram się wam to, wiecie, jakoś tak zobrazować, żebyście wiedzieli, jak się sytuacja rozwiązała. Czy to była moja wina, czy to była wina może tego miejsca, gdzie to ładowali, gdzieś tam ci ludzie może popełnili jakiś błąd. Ja też tego do końca nie wiem. Gdzieś mam w, jakby z tyłu głowy to, że gdzieś tam mogłem ja popełnić jakiś błąd, mogłem gdzieś za szybko jechać, gdzieś za szybko przyhamować za mocno i to się pochyliło, ale to też musi być gdzieś tego przyczyna, dlaczego to się pochyliło, gdzie, gdzie było to miejsce na to, pochy-, to pochylenie. Wydawało mi się, że załadowałem ten towar bardzo dobrze. Na pierwszy rzut oka. Na pierwszy rzut oka. Ja go nie sprawdziłem jakby docelowo, nie porobiłem żadnych zdjęć i tak dalej, bo wydawało mi się na pierwszy rzut oka, że jest wszystko w porządku. Czasami jest tak, że te pierwszy rzut oka jest po prostu zbyt mało na to, żeby stwierdzić, czy coś jest dobrze załadowane, albo czy coś jest źle załadowane. Trzeba byłoby się do tego zgłębić bardziej. Już teraz nie jedna osoba, z którą rozmawiałem, powiedziała mi, że wino jest bardzo e, ciężkim i bardzo e, wrednym towarem do e, przewożenia. I w moim przypadku akurat to się mm, sprawdziło. Zobaczymy, co będzie jutro rano, jak po prostu przyjdą tutaj ludzie do pracy i co będą mówić. Chciałbym zobaczyć. Chłodnia się wyłączyła. Jak zaczynam mówić, to nachodzi, a jak kończę, to gdzieś tam się wyłącza i jej nie słychać. Ale to tak ze wszystkim jest, że gdzieś tam, kurde, mm, tak jak ta nawigacja moja, jak zaczynam coś mówić, albo przypomnę sobie, bo to jest tak, że gdzieś tam pojawia się pomysł, dobra, nagrywam coś, mówię do was. I a to nawigacja, a to się chłodnia włączy i kurde, coś zawsze mi tam utrudni te nagranie e, tego materiału dla was. Ale to ma swój urok. Chyba na tym kanale już to będzie gdzieś jakimś takim, wiecie, rytualnym albo jakimś powtarzalnym e, powtarzalną sytuacją, nie? Gdzieś tam jakąś rytualną sytuacją, która gdzieś się powtarza na vlogach, ta nawigacja będzie gościła. Niestety nie jestem jakby w stanie nic na to poradzić. Znaczy, może jestem, ale, ale czy warto? <laughs> No, zobaczymy się rano i powiem wam, jak wygląda sytuacja. Ale póki zobaczymy się rano, to jeszcze wam pokażę, jaka jest dzisiaj pogoda. Za oknem deszcz leje niemiłosiernie, napiernicza, a wiatr jest ogromny. Mam chyba szczęście, że ten budynek jest, e, że tam stoi i trochę chroni mnie przed tym wiatrem, ale i tak napierdziela nieźle, buja ciężarówką dosyć mocno. Ach, niedobrze, niedobrze. Witam was o poranku. Słuchajcie, nie chcę mi się tego komentować, co się wydarzyło. Towar był pochylony. Pochylony na tyle, że udało się go naprostować i wywieźć wózkiem. Nie trzeba było nic przekładać w żaden sposób, tylko po prostu poprostować palety. Dziękuję, do widzenia. Wszystko w temacie. Zajęło to pół godziny, bo to było dwadzieścia pięć palet. Jedną już mieli zrobioną wczoraj, znaczy w piątek, sorry. Dzisiaj mamy poniedziałek. E, no i co? Poszedłem tam do nich na magazyn, tak naprawdę byłem potrzebny i niepotrzebny, chociaż pomogłem e, chłopakom tam, e, wiadomo, że musiałem się jakoś z nimi też dogadać, e, tak żeby to mogło dobrze wyglądać. Także sytuacja jest ogarnięta na tyle, że bezproblemowo się udało to rozładować i ja mogę stąd wyjechać. Dziwię się, dlaczego oni tego w piątek nie zrobili, naprawdę dziwię się. W piątek mogliby to ogarnąć, kierowca by sobie spokojnie wrócił. Czemu tego nie zrobili? Nie wiem, czy chcieli dla zasady, czy co, że ten towar leżał i ktoś tam musiał przy tym jeszcze dodatkowo popracować, czy, czy miało to jeszcze jakiś inny mm, sens i czy nie wiem, no po prostu nie, mo- nie mogę sobie wyobrazić, dlaczego, dlaczego e, tak postąpili, tak, że zatrzymali ciężarówkę tak naprawdę na trzy dni. E, strat jest dosyć sporo e, i tak dalej. W ogóle powiem wam, dlaczego ten towar się wywrócił. Znaczy, towar się do, dlaczego wywraca do przodu? No bo się hamuje, nie? No ale też nie bez przyczyny, no bo jak stoi dobrze ustawiony, no to, e, to powinien stać, tak? Raz pale, towar był mniejszy, mniej był po prostu ułożony od, e, Od palety, czyli był węższy towar niż paleta, więc luz pomiędzy paletami był. Nieduży, ale był. Dwa. Palety nie były dobite do, do palet, czyli dodatkowy jeszcze luz. E, znaczy w sensie nie były dobite. Dlaczego nie były dobite? Jak wiecie, towar był rozstawiony. Mówiłem wam, że towar był rozstawiony trzy z przodu, dwa, później były dwójki, później gdzieś tam po środku była jeszcze jedynka, dwójka, później na samym końcu była jeszcze jedynka i dwójka na, już w ogóle na sam koniec domykająca, nie? I oni, gdzie były, były palety podwójne na załadunku, wsadzili tyczki zabezpieczające, tyle że nie w pionie, a w poziomie, i to zamiast dać je u samej góry, to dali je na samym dole. Jakby towar, wiecie, był <laughs> na górze luźny, nie? Dlatego on się wykoptował. Eee, dalej, dlaczego? Stretch. Słuchajcie, wino wiecie ile waży, no nie wiem, tam były pewnie półlitrowe butelki e, i wiecie ile waży, nie wiem, tam w kartonie było chyba z osiem butelek, więc ten karton dosyć ciężki był. I wysoka paleta, wysoki ciężar, środek ciężkości, wiecie, tego, te, tego towaru spowodował, że jeżeli był luz i stretch był po prostu raz tylko winięty stretchem, stretch jest dosyć cienki, tam wiecie, dosyć szybko można go zerwać. I no taki kartonik przy hamowaniu, nawet takim, no nie dosyć mocnym, a po prostu hamowaniu, nie wiem, dojeżdżasz do ronda, potrafi się wykoptować. No i się wykoptowało, dlatego był towar pochylony. Jakby to tutaj nie miał nic. Moje, moje wino było to, że ja po prostu nie sprawdziłem, że oni to chujowo załadowali. I tutaj rzeczywiście można by było, wiecie, dyskutować na ten temat, że powinienem wejść, porobić zdjęcia, zgłosić do spedycji i tak dalej. Lecz wiecie, różnie to bywa. No teraz mam już nauczkę i wiem, że każdy ładunek będę tak sprawdzał. Nieważne, kurwa, czy się spieszy, czy się nie spieszy. Idę, sprawdzam, jestem pewny, wyjeżdżam. Kolego, nie tak szybko. Jeszcze masz załadunek na Litwie. <laughs> Okazało się, że jeszcze spedytor dla mnie ogarnął robotę. Na powrót. Ee... No. Jestem na miejscu załadunku. Siódma rampa, jak będzie wolna, mam się podstawić. I do Gorzowa Mazowieckiego lecimy. Także czekam na załadunek. No i załadowani teraz szczęśliwie możemy lecieć w stronę Polski, w stronę kraju. Robimy tak, że jedziemy do mnie do domu. Eee, pauzujemy się.
Pod domem. To znaczy na parkingu nieopodal, nieopodal mojego domu. Gdzieś tam jest e, niedaleko mnie parking ze stacją benzynową, także zostawię tam ciężarówkę. Pojadę sobie do domu.
Po ośmiuset metrach trzymaj się lewej strony.
Parking jest bardzo bezpieczny, wszystko będzie w porządku, także e, ja się wybieram w stronę, w stronę rozładunku, ale po drodze przez dom. Spakuję się na dalszą część trasy, bo mm, już później polecimy sobie rozładować, załadować kolejny towar. Jeszcze nie wiem, co będziemy ładować, ale coś tam na pewno.
Trzymaj się lewej strony.
Na pewno coś, coś się uda na pewno poładować, zobaczymy co. Eee, no i co jeszcze? Co jeszcze dalej? Znaczy dzisiaj, dzisiaj to mam nadzieję, że uda mi się dolecieć na raz do siebie do domu. Nie wiem, ile mam. Tu mam ustawiony cel na bazę.
Jedź osiemdziesiąt pięć, A jeden, kierunek Klejpeda, przez sześć kilometrów.
Na nawigacji mam ustawiony czterysta sześćdziesiąt dziewięć do bazy, a ja od bazy mam jeszcze osiemdziesiąt kilometrów jakby. Znaczy osiemdziesiąt kilometrów wcześniej. To myślę, że na strzała powinienem dojść. Zobaczymy. Może się uda, a może się nie uda. Myślę, że się powinno udać. <laughs> Nie ma innej opcji. Chociaż nawet jakby się tam nie udało, no to trudno. Zrobimy czterdzieści pięć i wtedy dolecę sobie na parking, bo i tak muszę zrobić jeszcze dzisiaj zakupy na, nas-, na następną część trasy. Miałem teraz tylko, wiecie, wylecieć, wrócić i, i, i dalej, wiecie, się pauzować, odpocząć od tej ciężkiej tu-, tułaczki. Zobaczymy, jak to będzie. No też odpocznę sobie w domku jeszcze chwilę. I pewnie rano, rano albo jeszcze dzisiaj w nocy ruszymy. W zależności, o której zjadę do domu. No i jesteśmy w pięknej Polsce. Dojeżdżamy właśnie do Białegostoku i pogoda jest też piękna i humor też jest piękny. I mam nadzieję, że tak zostanie już dzisiaj do samego końca dnia i że to się nie zmieni. Eee, kurde, powiem wam, że taki e, dzień dzisiaj był niepewny, bo nie wiedziałem, co będzie z tym rozładunkiem, czy to się wszystko uda pozałatwiać, czy oby na pewno e, eliksiry, które pozabierałem, wystarczą do tego, aby e, wszystko poszło zgodnie z planem. No ale udało się. Na pewno dzisiejszy dzień też będzie takim dniem, trzeba się będzie popakować w jakąś trasę większą, bo, bo ja jestem spakowany tylko tam na parę dni, na dwa trzy dni.
W obecnej chwili, a polecę się przepakować yy, do domu na więcej. W ogóle to, no ja nie wiem, czy wam mówiłem, ale ja byłem w domu dwa dni. E, miałem być trzy, trzy dni, ale byłem dwa dni. No i dzisiaj ten jeden dzień może jakoś się uda nadrobić. E, bo, bo, no, bo musiałem jechać, wiecie, mm, no ratować sytuację, że tak powiem, z, z opresji wyciągać e, rozładunek. E, zresztą też kierowca, który to pojechał zawieźć, to miał tylko wyskoczyć na jeden dzień e, i to zawieźć i wrócić i, i się nie, się nie udało, a że tak powiem na niego były już po prostu inne plany gdzieś tam dalej. No i wiecie jak to jest. Trzeba było e, akcja, reakcja i lecieć i załatwiać pewne sprawy. Jakby nie mam pretensji do nikogo za to, także jakby tam, jakbyście pisali w komentarzach, że e, ktoś tam się zachował źle czy coś, to nie, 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 nie. Jakby to jest, wiecie, kwestia wszystkiego dogadania się między sobą i, i tyle. Ja tam się nie czuję w żaden sposób pokrzywdzony, czy w żaden sposób źle, że, że tak się stało. Trzeba było jechać i tyle, no. Słuchajcie, stoję sobie na pauzie i tak yy, wyszedłem na chwilę na parking, tam yy, ogarnąć sobie jakąś toaletę czy coś takiego. Tam jeszcze do sklepu takiego z akcesoriami podszedłem, bo kupiłem sobie taki kabelek do radyjka. No i spotkał mnie tam chłopak i sobie stoimy, gadamy chwilę i tak wiecie, zamieniamy tam kilka słów. No i okazało się, że y, widział odcinek mój o, o tym zepsutym mm, alternatorze, który się, znaczy tym rozruszniku, który się zepsuł u nas w Mercedesie. E, no i y, zaczynamy gadać, no i on się pyta, jaki ma przebieg Mercedes. No ja mówię, że przebieg tam pięćset, znaczy jak padł, to miał chyba z pięćset osiemdziesiąt tysięcy, jak, jak się rozwalił, nie? A on do mnie mówi, ja to jak się gdzieś tam przyjmuję do pracy, czy gdzieś jeżdżę, to nie wsiadam w samochody, które mają więcej jak dwieście tysięcy przebiegu. Se myślę, kurwa, prezes. Normalnie prezes przyszedł, szuka pracy, normalnie wiecie. On sobie wsiada w, w nowe samochody od razu. Ja pierdolę. Ja rozumiem, że niektóre firmy mają fajne nowe samochody. W dużych firmach tam się samochody wymienia co sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy. Ale to są naprawdę duże firmy. I czy warto w nich pracować na dłuższą metę, to nie wiem. Nie wiem. Wydaje mi się, że jeszcze nie słyszałem o dużej firmie, która by lepiej płaciła od takiej firmy, która tam ma, nie wiem, dziesięć aut i stara się, wiecie, mieć dobrych kierowców, takich, których <clears throat> trzeba szanować i, i wiecie. <clears throat> Sorry za tą chrypkę, ale jakoś tak popijam kawkę i wiecie. No i, no i kurde, Się tak zastanawiam, kurde, skąd tacy ludzie się biorą, nie? Że on nie wsiądzie, jak ma więcej niż dwieście tysięcy. Kurna. Przecież ta ciężarówka, zobaczcie, ja oglądam yy, Kempa Trackera, on ma ponad milion w tej Scanii zrobione. I samochód śmiga, się nie psuje, bo jest po prostu dbany o ten samochód, nie? I też śmiga na międzynarodówce i raczej sobie chwali ten samochód. Nie narzeka. Jasne, że pewnie by chciał mieć jakąś tam nowszą gablotę, jakiś tam, wiecie, nowszy model. No bo każdy by chciał, tak? Ale wiecie, tam konieczność zmiany na coś nowszego to tam tak średnio, nie? I wiecie, no tutaj jest ponad pół miliona, teraz praktycznie pewnie w tej trasie wpadnie już sześćset tysięcy. I wiecie, dopóki się ten samochód nie psuje i jest, wiecie, dla szefa rentowny, bo tam nie musi jakoś go bardzo naprawiać, to dla mnie nie ma jakiejś wielkiej różnicy. Nawet dla mnie lepiej, no bo ja się wprowadzę w ten samochód i wiecie, i nie muszę targać tych rzeczy co chwilę, przesiadać się z jednego do drugiego. I jakoś tam, nie wiem, no pół, ten samochód ma ponad pół miliona i dla mnie nie jest jakoś bardzo schetany. No jest taki w miarę, nie? Nie wiem. Po prostu kwestia może posprzątania w nim, odświeżenia może pokrowców. Właśnie teraz się pytałem o nowe pokrowce do, do Mieczysława, bo chcę sobie zmienić, tylko chcę na, zmienić na full skóry, nie? Nie chcę, żeby były z, z materiałem, tylko chcę full, full skóra, żeby zrobić ewentualnie skóra i welur, ale welur, a nie, a nie materiał taki zwykły, nie? Taki gdzieś tam takie szmaty. Dlaczego chcę zmienić na skórę? Dlatego, że nie chcę ich prać, w sensie takich, że coś mi się tam rozleje i, i zaraz są do prania. Tylko chcę, wiecie, mieć skóry takie, które dosyć długo pożyją i będą się nadawać do jakiegokolwiek użytku, bo ten materiał po prostu, nawet zobaczcie, tu od czapki jest plama czarnego, wcześniej była niebieska, teraz jest czarna, bo ja tam jest, zazwyczaj jeżdżę w czapce i, i od tego się ten materiał brudzi, a skóra, nawet jeżeli się ubrudzi, to się przetrze mleczkiem czy czymś, jakimś środkiem do pielęgnacji skóry i, i, i działa, i bangla. I, i dlatego chcę zmienić, nie? No i tutaj na podłodze też te skóry się już tak średnio nadają. One jeszcze są normalnie, tam można, nie są jakieś podarte czy coś, tylko po prostu już jak chcę sobie zmienić na inny kolor, to chciałbym i tutaj zmienić, nie? Te skóry. No i tutaj z prawej strony mam inny kolor plastików niż tutaj, wiecie, tu mam czarne, tam mam takie kremowe właśnie pod, pod to. I tam też bym chciał sobie dać skórkę czarną, nie? Widziałem, że są takie I sobie tak zrobię, nie? Znaczy, widziałem, że takie są w innych ciężarówkach. Nie wiem, czy można to gdzieś dokupić. Pewnie tak, a jak nie, to trzeba będzie gdzieś na wymiar uszyć i wkleić, nie? Zobaczymy, jak to oni... Nie wiem, jak to się robi w ogóle, ale coś się wymyśli, nie? Chcę tam to zmienić, bo też te jasne plastiki mnie denerwują. Wolałbym mieć czarną skórkę. I sobie właśnie zmienię i będzie elegancko. No. No, ale dziwię się ludziom właśnie, którzy mówią, że nie wsiadają do aut tam, jak mają powyżej dwustu tysięcy. Ja nie wiem. Tutaj trzy czwarte tego parkingu to na pewno ma z pół miliona. No ale czy teraz jesteśmy w Polsce, to tutaj stoi taka stare Volvo, nie wiem, ruski, czterysta, to pewnie gdzieś z rocznik, kurwa, nie wiem, dwa tysiące piąty. No nawet jak to dwa tysiące piąty jest, to i tak za dużo może dałem. E, to na pewno ma <laughs> milion przekręcone albo i więcej. Tu stoi Iveco z Rabena, pięćset. Na pewno ma milion przekręcone. Także wiecie, no. Szkoda mi gadać z takimi ludźmi. Tak samo na temat zarobków. Jakoś zawsze temat tych zarobków zaczyna mnie denerwować. Ile zarabiasz, ile to, ile tamto. Co kogo to kurde obchodzi, kto ile zarabia? Czy ja komuś w kieszeń patrzę? Jakby to, to wiecie, jest bez sensu pytanie, nie? Ile zarabiasz? Ile bym nie zarabiał, to nikogo to nie powinno interesować, nie? Ach, ciężki temat, ciężki temat. Nic, ja mam pierwszą pauzę czterdzieści pięć, niestety nie wyrobiłem się na strzała. Przede mną jechała Omega, kurwa, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt. Nie dało się jechać. No i na granicy, wiadomo, wolniej tutaj, wiecie, ten na granicy ta ósem, do tej ósemka też jest taka, wiecie, tragiczna. Teraz tutaj ta S osiem, wleciałem tu na ten pierwszy parking, no i zaraz lecę dalej w stronę domu, nie? Się koledzy na pauzy już ustawiają. Sporo wolnych rajek. Trasa od Białegostoku w stronę Warszawy, także dosyć uczę-, uczęszczana droga przez kierowców. Tutaj chyba są tylko dwa takie parkingi na... Czekaj, tu jest wyjazd?
Skręć w prawo, Złotoria.
Tu jest. Dwa parkingi. Ten i następny, na którym ostatnio też stałem. Też z niego vlog jest, też wam pokazywałem, jak on tam wygląda. Tak w ogóle to muszę jechać na myjnię. Umyć ciągnik.
Jedź, Złotoria, kierunek Warszawa, przez sto dwadzieścia jeden kilometrów.
Znaczy zestaw cały umyję. Muszę umyć cały zestaw, bo jest tak upierdolony, że nawet nie chcę nic mówić.
Ile mocno tam się korkuje wlocik od strony Warszawy?
O.
Nie, tak tira milion to idzie.
Sorry za te radio.
Kolego, niestety nie pomogę ze Złotorii.
Tutaj się chłopaki. No ja też nie pomogę, bo ja dopiero co wyjeżdżam właśnie z parkingu. Chłopak tam się pyta jak na Białystok. Jak ja jechałem, to było czysto, ale to było godzina temu, także wszystko mogło się zmienić. Nawet nie będę błędnych informacji, wiecie, udostępniał. <laughs> No, ale już zapomniałem, o czym mówiłem. A, na myjnię będę musiał jechać, bo jest tak upierdolony samochód, że masakra. Nie wiem, przez co ten mój kolega musiał przejechać, ale ale może jakiś, wiecie, deszcz był czy coś, te błoto po, podeszczowe. Bo no po prostu tak jest upierdzielony samochód, że jakby, jakby w zimę jechał normalnie. Bo w zimę też takie błoto się robi na samochodzie i teraz też takie jest upierniczone. U, tu chyba trzeba kolegę cyk, cyknąć, cyk, cyk, cyk. O, stara naczepa, jeszcze flagę ma w rejestracji. Kontener, kontener. Może zapuszkowany? Nie, Scania zielona. Zapuszkowany jeździ dafem. Jak, jak nie oglądacie, to polecam obejrzeć. Chłopak sobie jeździ właśnie na, na kontenerach. Sam się zastanawiam, czy kiedyś się nie przesiądę. Ale tylko tak jakbym miał się przesiąść, to pod koniec swojej kariery i tylko po to, żeby sprawdzić, jak to jest. Bo zawsze jak szukałem roboty, to albo na kontenerach, albo na chłodniach. <laughs> Także, także tak, dobra, lecę dalej. Słuchajcie, jestem z powrotem w ciężarówce e, po małym wolnym, w sensie takim małej pauzie, w której byłem w domu. Wróciłem do ciężarówki i jest kurwa tak zimno, że nie macie pojęcia. Minus trzy stopnie dzisiaj jest w nocy. Jestem w kurtce i jestem załamany, bo trzeba zaczynać je nosić. A ja nienawidzę kurtek. Nienawidzę w ogóle zimy, jesieni, wczesnej wiosny, kiedy jest szaro, buro i w ogóle tak nie do życia. Lubię, jak jest ciepło, lato i w ogóle. I właśnie się wpakowywuję w samochód. W sensie takim, że dokupiłem sobie, wiecie, zakupów, dokupiłem sobie różnych rzeczy na trasę i, i tyle. Zostało mi jeszcze parę minut pauzy do dokręcenia, żeby wyszła taka ładna, okrągła. I co? I uciekam stąd. Lecę na rozładunek tego, co miałem załadowane na Litwie i później lecimy na załadunek, prawdopodobnie do U K, ale to nic pewnego. Nie wiem, nie, nie wiem, okaże się wszystko na miejscu, nie?
Szykujemy się. Jestem na miejscu, byłem dwadzieścia minut przed godziną awizacji, czyli na szóstą. E, kazali czekać na telefon, stoję na parkingu. Co dalej się wydarzy, nie wiem. Już tu kiedyś byłem, e, miałem awizację na ósmą, a podjechałem o dwudziestej pierwszej pod rampę, także mały poślizg był, także czekam. Zobaczymy, co teraz będzie. Mam nadzieję, że z tą godziną awizacji na szóstą po prostu, wiecie, podjadę i nie będzie problemu. I, i w ogóle, nie? Bo mamy już kolejny ładunek, e, nieopodal, no troszkę kawałek jest, tak? Ale, ale to za chwilę Wam pokażę. Mm, Powbijam sobie adresy mm, w nawigację i, i postaram Wam się pokazać mniej więcej, jak będzie wyglądała jeszcze dzisiaj trasa, jak będzie dalszy dzień, dalsza część vloga wyglądała, to będziecie musieli po prostu poczekać i obejrzeć, bo sam tego nie wiem. siódma zero jeden pod rampeczką. Tak jak właśnie widzicie, wyjeżdżamy z rozładunku i jadę na kolejny załadunek. trzysta siedemdziesiąt osiem kilometrów mamy do kolejnego załaduneczku, czyli kawałek drogi na pusto będzie, fajnie. Znaczy ja nie mam, znaczy no ja nie przywiązuję uwagi do tego, czy jadę na pusto, czy na pełno. Mam to szczerze gdzieś. Ważne, aby, aby jechać i kręcić kilometry, a nie stać i zamulać. <laughs> Także kończę tego vloga i widzimy się w kolejnym. Na razie, cześć!